Yo, siemano, z tej strony Boryl! I witam was serdecznie na odcinku na moim kanale. No i właśnie dzisiaj w tym odcinku będziemy grali w Brawl Stars. Kolejny odcinek z Brawl Stars. No i właśnie dzisiaj luźny odcinek z Brawl Stars. Ale zanim to pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić żadnych kolejnych filmów. Na 100 subskrypcji u mnie i u Kuby będziemy robili, no mówię, jak dobijecie u mnie 100 subskrypcji i u Kuby 100 subskrypcji, będzie giveaway. 50 zł PaySafe Card w gotówce do wygrania. Bardzo się, ludzie, opłaca. Nie no, moim zdaniem się opłaca. No i ludzie, naprawdę, dajcie subskrypcję, bo u mnie na 100 subskrypcji, na 60 subskrypcji robię specjal. Możecie zadecydować, czy będzie ekstremalny chowany w dwóch podwórkach, o bardzo duże podwórka to są, czy ugryźć, zjeść, polisz. Na przykład cytrynę zjeść, polisz lub ugryźć. To będzie naprawdę epickie. Dobra, biorę leki i lecimy na długo. Może jeszcze dzisiaj będzie odcinek z Kubą, ale tego nie jestem pewny. <clears throat> Dobra. To jak chcecie odcinek z Kubą, to napiszcie w komentarzu. Kurczę, ty dynia, Majku. Może zaczynać. Co? Dobra, 5 mam, parę cubów. Już jest wielkie starcie. A teraz pytanie, gdzie gość jest? Bo też jak zostawicie suba i będziecie mówili koleżankom, będzie dla was promo, moderator, będą odcinki, będzie wyróżnienie, będzie jeszcze wiele więcej. <clears throat> Będą większe szanse na trafienie pensji karta.
Ty, tam oni są. Tylko jak do tego podejść? Kurczę, nie wiem, jak do niego podejść, żeby on tak nie wiedział, że ja tu jestem. Trzeba tu strzelać, gdzie trafi. Dobra. Dobra, nubie Eluwina, z tej strony Boryl. <clears throat> No i co? Wygraliśmy właśnie rundkę win. Szybki taki win na sam początek odcinka. Dobra. Dobijamy 60 subskrypcji. Będzie specjal, to dajcie tego suba. Chciałem subskrypcji, już w końcu mamy te 60. Jak do końca roku wbijemy, jeszcze wam raz przypomnę, jak do końca roku wbijemy 100 subskrypcji, będzie 50 zł PaySafeCard. 3 miejsca będą, ludzie. 3 miejsca. 50 zł, 25, a trzecie 10 albo 12. To bardzo się opłaca. Dobra, gościa nie ma. Dobra, robimy typów. To chodźcie. Kurczę. Ale było bardzo blisko, żeby ja tą drużynę kurczę wyeliminował. No i niestety trzecie miejsce, ale plus 3 pucharki. No to fajnie. Zaraz nabijamy 10. skrzynię. Bo właśnie kiełek wyjdzie za 2 dni. Będzie też specjal. Bo będzie specjal, że kiełek wychodzi i będę otwierał te skrzynki. Dlatego zbieram te skrzynki. Ale tak mi na pewno nie dropnie, może gadżet. Jakby gadżet mi dropnął, to ludzie, ja na pewno by przetestował. Powiem wam, że gadżet są szanse, żeby mi dropnął, ale no dobra, gramy jeszcze raz tym. Nie no, mogę dropnąć ten gadżet. Tak by było bardzo fajnie, jakby ja go dropnął.
Nie no, na przykład do Franka. Nie, ludzie. Już w legendę nawet nie wierzę, że ja by dostał. Jedynie co to ja mógłby dostać mityka, ale to są bardzo małe szanse. A legendy to już w ogóle z takich skrzynek. A z jednej skrzynki to dopiero jest. Naprawdę XD, żeby dropnąć. Nie no, ja 100 dropłem, ale 100 to coś jest. Nie no, ale około 20, no to nie ma szans, żeby dropnąłem. Są już wielkie starcia. Ludzie. O kurczę. Ta. Jeden power cube. Jeden power cube. Kurczę, strzelaj, dobra. Strzeliła. Ja to w ogóle nawet nie mam speeda. Bo mi takiego speeda dużego dał, że naprawdę. No, wygraliśmy. Ej, dobra. Kurczę, tam trzeba lecieć. No i tyle. Dobra. 100 star pointsów. Nie gram już z nim. Dobra. No i 10. skrzynkę dobiłem właśnie, ludzie, w tym momencie. No i co? Ja się z wami żegnam, to było na tyle. Biliśmy sobie Jackie na 10. rangę i jeszcze 10 skrzynek dobiliśmy. No to co? Ja się z wami żegnam. To było na tyle w tym odcinku. Jak chcecie takie odcinki, zostawcie łapkę w górę i suba tam na dole. Mówię, na 60 subskrypcji będzie specjal. Kto może, niech mówi kolegom, koleżankom, no bo naprawdę to dla nas to, dla was to nic nie kosztuje, a dla mnie no dosyć dużo kosztuje to i dla Kuby. Ej, no to co, ja się z wami żegnam, pamiętajcie żeby wchodzić na kanał Deadpool i na mój dodatkowy kanał Jana Maślanka, bo nie mogę zmienić nazwy. No i tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, elecko i pum!